Dochodzimy, że no nie da się nic nie robić, czyli zawsze jakąś tam pracę musimy wykonać. Pytanie, co z inflacją, co z niszczeniem, z ryzykiem upadku firmy i tak dalej. Jeżeli plan na życie mamy taki, że będziemy leżeć pod palmami i pić margaritę, no to po miesiącu będziemy alkoholikami. Uzyskania za tę kwotę jesteśmy spokojnie w stanie znaleźć nieruchomość, którą wynajmiemy za taki czynsz. Nie chcemy mieć dwóch spółek, tylko chcemy mieć więcej w portfelu, no bo jeżeli mamy kupić i zapomnieć i żyć z dywidend, to będziemy musieli... Hej, tu Daniel z kanału Państwo Piesto o biznesie, inwestowaniu w nieruchomości. Wolność finansowa. Czy jest Ci bliska? Czy faktycznie jest bliska Twojemu sercu? Czy chcesz ją osiągnąć? Czy jest bliska do osiągnięcia? O tym wszystkim będzie dzisiaj. Będziemy mówić o wolności finansowej. Chciałbym, żeby ten filmik był takim kompendium wiedzy i dlatego może być momentami trudny albo ciężki. Nomen omen, bo kompendium po łacinie to znaczy wspólna waga, więc compendere. Także nieważne, to na marginesie. Wolność finansowa, zacznę od definicji może. Więc wolność finansowa jest to taki stan, w którym ty masz zdolność utrzymywania siebie, spełniania wszelkich finansowych swoich potrzeb bez obowiązku, bez potrzeby pracy w tradycyjnym rozumieniu tego słowa, czyli takiej na etacie, czy najemnej, czy po prostu dla kogoś. Także jeżeli te pieniądze masz skąd inąd niż z pracy własnych rąk, to znaczy, że masz wolność finansową. I tu oczywiście trzeba zaznaczyć, że dla każdego ta wolność finansowa będzie trochę gdzie indziej, ale o tym później. To jest wolność finansowa. Jest jeszcze taki inny termin, z którym moglibyście się spotkać. Jest to termin FIRE. FIRE. Ruch FIRE, czyli Financial Independence Retire Early, co znaczy finansowa niezależność, przejdź na emeryturę wcześniej. Tak to sobie właśnie przetłumaczyłem. Jeżeli chodzi o ruch FIRE, który wydaje się być dokładnie tym samym, co wolność finansowa, to pierwszy raz usłyszałem o tym jakiś rok temu, 2 lata temu. I zauważyłem, że od tego czasu właściwie więcej osób mówi o ruchu FIRE z jakiegoś powodu, niż o wolności finansowej. I moim zdaniem to się wpisuje w to, że po prostu ludzie zastępują polskie zwroty jakimiś anglojęzycznymi, takimi chachłackimi, czyli z pogranicza polsko-angielskiego. Nie widzę żadnej różnicy w tym, czy to ruch FIRE, czy wolność finansowa, więc będę używał wolności finansowej. Zdziwiła mnie tylko jedna rzecz, że ruch FIRE, on istnieje od lat 90. i właściwie były książki pisane na temat wolności finansowej i na temat FIRE jakby niezależnie i właściwie oba te terminy były porównywalnie wpisywane w Google, i jeden, i drugi w Polsce.
Natomiast mój wniosek z tych statystyk wpisywania jest taki, że to nikogo nie interesuje. <laughs> Znaczy może nie nikogo, ale chodzi o to, że większość osób w ogóle nie jest zainteresowana tematyką wolności finansowej. No większość osób nie odkłada pieniędzy w ogóle, więc o jakiej wolności finansowej można mówić w takim wypadku? Bardziej popularnym terminem jest wolność finansowa, ale ogólnie ani jeden, ani drugi nie jest jakoś szczególnie mocno wpisywany. Barcelona, jakaś AC Milan, to tak, ale jeżeli chodzi o wolność finansową, to spokojnie. Jeżeli oglądacie ten film, jeżeli ty oglądasz, to jesteś naprawdę w elitarnym gronie. Przejdźmy do tego, że dla każdego wolność finansowa będzie znajdowała się gdzie indziej. Ten próg osiągnięcia wolności finansowej jest gdzie indziej. I dzieci na przykład już osiągnęły wolność finansową, w tym sensie, że takie małe dzieci, dlatego że nie mają żadnych finansowych dodatkowych potrzeb i mają wszystkie swoje zapewnione. I później jak dorastają, to wychodzą z tej <laughs> wolności finansowej w tym sensie, że no nagle chcieliby dostać jakiś nowszy telefon, a rodzice mówią nie, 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 to za drogie, jest bez sensu. Więc oni przestają być wolni finansowo i tak samo osoby na przykład, które pobierają jakąś rentę czy emeryturę i ona jest na tyle wysoka, że im to wystarcza, to również mają w pewnym sensie wolność finansową. Natomiast zdecydowana większość ludzi potrzebuje mieć dużo, dużo więcej miesięcznych wpływów, aby osiągnąć własny cel. Ostatnio taki aktor Karolak powiedział, że on potrzebuje 40 tysięcy miesięcznie, żeby godnie żyć. I tu jest bardzo ważna uwaga, że w Warszawie ogólnie wszystko jest droższe, więc jeżeli mieszkacie w Warszawie, to na pewno tak średnio wasza wolność finansowa może być osiągnięta, jeżeli zarabiacie więcej, niż jeżeli po prostu mieszkacie w Busko-Zdrój, gdzie takie życie po prostu jest tańsze. Także nie będziemy wchodzić w to, gdzie jest jaki poziom, tylko trochę będę mówił o wynagrodzeniach i tak dalej, ale to tylko w pamięci, prawda? Każdy ma gdzie indziej swój próg wolności finansowej. Jest też takie właściwie kilka frontów krytyki wolności finansowej. I pierwszy z nich jest taki, że nie istnieje. <laughs> Najprościej rzecz ujmując, to znaczy, no nie da się osiągnąć takiego stanu, że dostaję pieniądze i nic nie muszę przy tym robić. Bo nawet jeżeli mam jakiś wehikuł, który mi generuje pieniądze, no to on również wymaga jakiegoś zarządzania. Jeżeli ja zlecam zarządzanie, to musi ktoś zarządzać tą osobą zarządzającą i tak ad absurdum dochodzimy, że no nie da się nic nie robić. Czyli zawsze jakąś tam pracę musimy wykonać. Do tego pytanie, co z inflacją, co z niszczeniem, z ryzykiem upadku firmy i tak dalej. Więc uważam, że to są takie można powiedzieć, takie przyczepianie się do drobiazgów. Co do zasady są osoby wolne finansowo, czyli takie, które na przykład muszą bardzo, bardzo mało w skali roku pracować na rzecz tego, żeby otrzymać dużo pieniędzy. Czyli kiedyś wypracowali sobie to, że teraz mogą pracować bardzo, bardzo mało albo no, prawie w ogóle. Jestem w stanie sobie też wyobrazić takie rozwiązania, zresztą przedstawię jedno dzisiaj, w którym w ogóle nie trzeba pracować. Pytanie, czy to jest akurat bardzo ważne, żeby nie mieć absolutnie minuty poświęconej na <laughs> zarabianie pieniędzy, czy może raczej chodzi o to, żeby uwolnić swój czas i móc się realizować. Zatem jest to taki spór jałowy i wyobraźcie sobie, że on jest filozoficzny bardziej, to znaczy jest taki fizykalistyczny spór, czy w ogóle na przykład krzesło istnieje, no bo okej, krzesła, każdy widział krzesło, ale jak się utnie kawałek nogi, no to dalej jest krzesło, a jak jeszcze trochę więcej, a jak jeszcze trochę więcej i w końcu dochodzimy do takiego stanu, w którym no już nie można czegoś nazwać krzesłem, ale nie ma takiej płynnej granicy. No i w związku z tym, czyli wolność finansowa istnieje, no i ktoś powie, no nie istnieje, no bo tam musisz minutkę popracować. Więc wolność finansowa istnieje jak najbardziej i krzesło też istnieje i nie wchodźmy w takie <laughs> spory, proszę. Drugie słowo krytyki jest takie, że to jest tylko dla bogatych. No bo żeby osiągnąć wolność finansową, trzeba mieć spory kapitał, który jakoś wypracujemy. I moim zdaniem tak nie jest w miejscach, gdzie można zarobić bogactwo, czyli można stać się bogatym człowiekiem. I teraz o ile bycie bogatym jest zawsze względne, to znaczy, że jest zawsze, można być jednocześnie biednym i bogatym, czyli być bogatym wobec innych ludzi i biednym wobec innych ludzi. To wolność finansowa to jest stan, który obiektywnie możemy osiągnąć. Także raczej chodzi mi o to, że musimy zarobić dużo pieniędzy, żeby później przeznaczyć je na regularne wypłaty i to jest dla nas wolność finansowa. Czy można dużo zarobić w Polsce pieniędzy? Można. Zatem jeżeli można, to na pewno nie jest to tylko i wyłącznie dla bogatych. Natomiast trzecia krytyka jest taka, że to jest tylko dla programistów, czyli tylko dla <laughs> przysłowiowych programistów. Chodzi mi o ludzi, którzy dużo zarabiają, są w tych branżach i no, tylko oni mogą osiągnąć to taką, nie rzucając wszystkiego, nie rzucając rodziny i nie rzucając się w wir pracy jakichś biznesów. No to ja również uważam, że to nieprawda. To znaczy, jeżeli nawet by było tak, że tylko jeden zawód daje takie pieniądze, że można osiągnąć wolność finansową, no to nikt nie jest kulą przywiązany do nogi do swojego zawodu i może się przekwalifikować. Natomiast jest wiele zawodów, takich normalnie etatowych zawodów, w których można zarabiać duże pieniądze. I oczywiście nie mówię, że w Polsce, no bo są różne miejsca, w których my możemy podróżować, jeździć i tak dalej. Także jest wiele zawodów typu programista, tylko tyle, że programistów jest po prostu, uwzględniając ich zarobki i ile ich jest, to jest największa grupa w tym momencie.
Ale jacyś poławiacze, jacyś płetwonurkowie w Norwegii zarabiają więcej <laughs> na przykład. I zanim zaczniemy, wiem, że to głupio brzmi, ale zanim zaczniemy, jest taki pewien bardzo ważny mankament wolności finansowej, o którym trzeba powiedzieć na wstępie. Chodzi o to, że wolność finansowa może komuś popsuć życie, zepsuć relacje i tak dalej. Jeżeli my całe życie pracujemy, pracujemy i nagle nie musimy pracować, no to co nas będzie popychać albo ciągnąć w to, żebyśmy coś robili ze swoim życiem? Jeżeli plan na życie mamy taki, że będziemy leżeć pod palmami i pić margaritę, no to po miesiącu będziemy alkoholikami, więc nikomu tego nie życzę. Jeżeli planujecie nic nie robić, to również to się źle skończy. Jeżeli planujecie grać w gry i tak dalej, rozumiecie, o co mi chodzi. Trzeba mieć jakiś cel, w którym będziecie się samorealizować. Czyli to jest ten najwyższy cel piramidy Maslowa. Znaczy później on przerobił ją, że jeszcze tam była transcendencja, czyli takie jakby bóstwo, ale w tej podstawowej takiej, która jest w książkach, to jest samorealizacja. Także nie musimy już pracować najemnie, tylko możemy pracować na własne cele. I do tego potrzebna jest dyscyplina. Głupio o tym mówić, ale naprawdę jest tak, że jeżeli my jesteśmy gdzieś ciągnięci do pracy, no po prostu musimy zarabiać, żeby żyć i nagle nie musimy, to wiele osób po prostu osiada na laurach i widać to chociażby po osobach, które przychodzą na emeryturę i później no, stosunkowo szybko zaczynają chorować i umierają. Więc trzeba mieć plan na siebie, jak się tę wolność finansową osiągnie. I ten plan może też motywować do tego, żeby mocniej oszczędzać pieniądze, lepiej inwestować i szybciej wtedy dojdziemy do tej wolności finansowej. Właściwie wy dojdziecie, bo ja ją osiągnąłem. To może też warto wspomnieć o tym, że ja i moja żona jesteśmy wolni finansowo i naszym, może nie głównym źródłem dochodu, ale tym, które przeznaczamy na nasze życie, jest najem. Jest najem nieruchomości, ale o tym jeszcze powiem. Przygotowując się do tego filmu, przejrzałem mnóstwo blogów i kanałów na YouTube o wolności finansowej i spostrzegłem taką bzdurę, którą jeszcze tutaj chciałbym sprostować. I chodzi o to, że wypisują ludzie etapy wolności finansowej. Tak wyglądają etapy wolności finansowej, czyli najpierw clarity, czyli takie, no w największym skrócie, najpierw uświadamiam sobie, że to jest mój cel, później zaczynam zarabiać pieniądze, później zaczynam mieć pierwsze na przykład mieszkania na wynajem, później mogę w końcu osiągnąć tam jeszcze trochę większą i na końcu mamy wolność finansową, znaczy na końcu nie, przedostatni krok to wolność finansowa, a później mamy no, życie w dostatku. Więc ja uważam, że tak nie jest, że było właściwie wręcz przeciwnie.
Czyli było tak, że ja i moja żona pracowaliśmy bardzo mocno, uciekaliśmy przed biedą i gromadziliśmy kapitał. I w pewnym momencie postanowiliśmy ten kapitał przerzucić na nieruchomości na wynajem i te nieruchomości dały nam nagle dopływ kapitału, który pozwalał nam na niepracowanie. To nie znaczy, że przestaliśmy pracować, ale mogliśmy to zrobić, czyli osiągnęliśmy wolność finansową. I my jeszcze jak to mieliśmy, już mieliśmy tą wolność finansową, to jeszcze musiał długi czas minąć, żebyśmy sobie uświadomili w głowie, że jesteśmy wolni finansowo. Także ja bym powiedział raczej tak, że my to wszystko robiliśmy, robiliśmy, żeby później mieć taki pstryk w głowie, że ojej, już nie muszę, teraz mogę co najwyżej. I nie było żadnych etapów, jakichś żadnych istotnych otwierania szampana, dlatego że przechodzimy od breathing room do stability. <laughs> I myślę, że większość, no, znam historię ludzi, znam wiele osób wolnych finansowo i to raczej było tak, że w pewnym momencie zauważyli, że już nie muszą. Także większość osób to nagle osiągnęła. Poprzez zmianę poziomu <laughs> świadomości osiągnęła wolność finansową. Oczywiście to zamożni ludzie. Teraz pokażę Wam średnie zarobki w Polsce. Zatem oto one. Sektor przedsiębiorstw, średnie zarobki. Cała Polska to jest 7380 i to jest brutto, więc policzmy, ile to wynosi netto, zdaniem Gofin. I tu wpisałem, że 7380, wszystkie takie standardowe dopisałem składki i tak dalej. I tutaj spokojnie nie bójcie się, to tylko patrzcie na samej górze 7380 i na samej dole do wypłaty 5331. Czyli tyle średnio zarabia się na etacie w Polsce, 5331. I teraz pytanie, na ile członków rodziny się to rozkłada. Zatem mamy w tym momencie w gospodarstwie domowym 2,84. Tutaj polecam mój filmik wcześniejszy o kryzysie demograficznym i rozwiązaniu problemu kryzysu demograficznego w Polsce i na świecie, bo jako jedyny chyba taki film mam, nawet w anglojęzycznym YouTubie nie znalazłem, także polecam, ale nie teraz, później sobie obejrzycie. I wracając, czyli mamy zazwyczaj dwa etaty na gospodarstwo domowe, czyli mama, tata, i mamy 10 662 i 12 groszy dochodu netto, ale oczywiście to się trochę inaczej rozkłada, no bo jeżeli tu mamy jeszcze na przykład jedno dziecko, jakiś jeszcze jest 800 plus od stycznia i jakieś tam inne są ulgi, to zazwyczaj troszkę się komplikuje, więc tak dokładnie tego policzyć nie można, ale można powiedzieć, że za tyle ludzie żyją. I czy można powiedzieć, że to już jest wolność finansowa, jeżeli tyle byśmy mieli z najmu? No ja uważam, że oczywiście nie.
Dlatego, że trzeba przyjąć, że mamy nadwyżkę finansową, którą możemy swobodnie nią poruszać, wydawać jak chcemy. Więc przyjąłem dla moich wyliczeń, że to jest 20 tysięcy złotych miesięcznie. 20 tysięcy i tu jeszcze kilka zastrzeżeń muszę dać, że 20 tysięcy złotych to jest kwota, zakładając, że nam podstawa tego majątku nie kurczy się. Czyli nie można po prostu przyjąć, że na przykład pożyczam komuś pieniądze i ktoś mi daje tyle, że odsetki to jest 20 tysięcy miesięcznie, no bo nam kapitał no nie jest waloryzowany o inflację, także to powoduje, że on się kurczy. Nie może tak być, trzeba to wszystko uwzględnić. Są moje wyliczenia dla nieruchomości, która ma nam zapewnić albo mają nam zapewnić wolność finansową. I przyjąłem tutaj, że ją kupujemy i ona daje nam rentowność. To nie jest rentowność, to jest stosunek. Czynsz roczny do ceny zakupu wynosi 10%. Więc takie jest założenie, ale to nie znaczy, że rentowność wynosi 10%. Nie, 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 ona wynosi dużo mniej, dlatego że właśnie po kolei znalezienie nieruchomości bądź pośrednik kosztuje 2,5%. I teraz dlaczego znalezienie ma tyle kosztować? No bo swój czas musimy również liczyć. Jeżeli szukamy nie przez pośrednika, tylko sami, to i tak musimy pójść do notariusza i tak dalej. I tak wydamy na to faktycznie swój czas, więc policzmy to. PCC 2% przyjmuje, oczywiście może być 0, w niektórych przypadkach 6, ale co do zasady to jest 2%. Remont 12% tejże kwoty, wyposażenie 3%, inne, no bo zawsze coś wychodzi, to jest 0,5% i łącznie mamy 5 168 068 złotych, to są nasze koszty, czyli tyle potrzebujemy, żeby, teraz posłuchajcie, żeby co? Żeby czynsz najmu miesięczny wynosił 34 453 i to jest właśnie 10% ceny zakupu. I bardzo często są takie kwoty podawane przy nieruchomościach, więc takie są do uzyskania. Za tę kwotę jesteśmy spokojnie w stanie znaleźć nieruchomość, którą wynajmiemy za taki czynsz. I teraz obłożenie 83% może trochę dziwić, dlaczego jest takie niskie. Jeżeli sami sobie zarządzacie nieruchomością, no to spokojnie możecie przyjąć 95%. Ja na przykład tak robię. Zdarza się, że mam nawet ujemne pustostany, czyli po prostu zarabiam więcej, bo ktoś zapłacił, wyszedł wcześniej, ja wynająłem wcześniej i tak bywa. Ale jeżeli ktoś inny ma zarządzać, no to wiecie, pańskie oko konia tuczy, jak go nie ma, no to lipa. Więc przyjmujemy po prostu, że cały jeden miesiąc w roku jest pusty.
Pusty lokal. I dlatego wychodzi 83%. Koszt zarządzania najmem 15% również jest z górką, bo można znaleźć za 9, można za 15. 15 to jest górna granica. Więc ja przyjąłem po prostu górną granicę 15%. Remonty miesięcznie. I tu właściwie jak sobie policzycie, to jest 6 tysięcy rocznie, co 5 lat jakieś 30 tysięcy złotych. To jest 500 złotych, to myślę, że w ogóle nawet trochę za mało może być teraz, tak myślę. Podatek przychodowy 8,5%, czyli nie wchodzę tutaj w żadne inne jakieś rozwiązania spółkowe, fundacja rodzinna, tylko najprostsze co może być, 8,5%. Czyli realny dochód wtedy wychodzi równo 20 tysięcy miesięcznie i rocznie 240 tysięcy. ROI to jest Return on Investment, czyli zwrot z całej inwestycji, więc suma kosztów 5 milionów z kawałkiem, ROI to jest 4,64, czyli 240 tysięcy dostajemy rocznie i to są stosunek po prostu tych dwóch kwot. Teraz warto zwrócić uwagę, że jeżeli mówimy o wolności finansowej, to interesuje nas bardzo, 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 co dalej się będzie działo z naszą podstawą, z tym kapitałem 5 milionów 168. I tu warto zwrócić uwagę, że co do zasady ceny i czynsze rosną szybciej niż inflacja, co jest dla nas bardzo ważne. Także to niszczenie nieruchomości jest pokryte remontami, a spadek wartości pieniądza nas nie dotyczy, dlatego że czynsze i ceny zazwyczaj co do zasady historycznie rosną szybciej niż inflacja powoduje spadek wartości pieniądza. Także jesteśmy zabezpieczeni i potrzebujemy ponad 5 milionów złotych. Dużo czy mało? No, zaraz do tego przejdziemy. Kolejna rzecz to dywidendy, bo alternatywą dla najmu nieruchomości mogą być dywidendy, czyli kupowanie akcji spółek, które są arystokratami dywidendowymi. No, może niekoniecznie arystokratami, ale spółkami, które bardzo długo, od dłuższego czasu wypłacają dywidendy i mają się dobrze i wszystko wskazuje na to, że będą dalej wypłacać. I takie spółki, właściwie ich rentowność nazywa się stopą dywidendy, to jest zwyczajny stosunek ceny akcji do wypłacanej dywidendy za jedną akcję, czyli mamy dokładnie to, co nas interesuje. To się nazywa aktualna stopa dywidendy, nie wchodząc w definicję. I mamy dwie spółki w Polsce, które mają wyjątkowo długi czas wypłacania dywidend i to są ich te stopy dywidendy, które tutaj widzicie, czyli tak lekko ponad 1, lekko ponad 2, czasami 3. Najwięcej tu widzę chyba 6,68, to jest chyba rekord. Tak, Asseco. Także tak to wygląda, natomiast kilka rzeczy muszę tutaj wypowiedzieć. Po pierwsze, nie chcemy mieć dwóch spółek, tylko chcemy mieć więcej w portfelu, no bo jeżeli mamy kupić i zapomnieć i żyć z dywidend, to będziemy musieli liczyć się z tym, że nie będziemy analizować tych spółek i któraś z nich może zbankrutować. I teraz pytanie, czy wzrost akcji innych spółek pokryje nam stratę związaną z tym, że jakaś jedna się wywróciła. I teraz jak się popatrzy na historię, to zobaczycie, że w tym czasie na przykład Asseco wartość akcji wzrosła siedmiokrotnie, czyli o 600%. W przypadku nieruchomości to było jakieś 80% od 2005, a w przypadku Asseco mamy 600% i w przypadku Neuca podobnie. Spółka z Torunia, jak się nie mylę. Także akcje spółek giełdowych rosły historycznie oczywiście szybciej niż ceny nieruchomości i czynsze. Wyliczając średnią dywidendę z tych wszystkich tutaj, stopę znaczy się, średnią stopę dywidendy, wychodzi nam 3,06. No i trzeba odjąć oczywiście podatek Belki, więc mamy 2,47. I teraz 2,47 oznacza, że potrzebujemy kapitału prawie 10 milionów, żeby żyć z dywidendy. Natomiast pamiętajcie o tym, co mówiłem wcześniej, że ceny akcji historycznie rosły dużo, dużo szybciej niż ceny nieruchomości. Więc ryzyko oczywiście jest większe, ale kapitał powinien nam szybciej rosnąć, więc powinniśmy móc wypłacać więcej sobie, znaczy powinniśmy dostawać po prostu więcej dywidendy z roku na rok. I teraz co jeżeli, no to długo mógłbym opowiadać, ale co jeżeli jedna spółka nam się tutaj wykopyrtnie? To spokojnie inne spółki nam pokryją tę stratę. Tak wychodzi z wyliczeń. Co jeżeli wykupujecie dzisiaj na przykład te akcje i traficie akurat na spadek wartości? Więc znów według wyliczeń wychodzi, że o wiele lepiej jest kupić na górce i trzymać 30 lat akcje, niż kupić na dołku i próbować tradować. Że o wiele lepiej na tym wyjdziecie, jeżeli kupicie i zapomnicie. Dlatego ja bym nie skreślał tego pomysłu kupowania akcji dywidendowych i oczywiście można by to po prostu w większym stopniu robić, nie mając jeszcze pełnej kwoty. Dlatego, że ta kwota dojdzie w końcu nam, przynajmniej takie jest założenie, do tego, że będziemy wolni finansowo. A w przypadku najmu nieruchomości o wiele lepiej jest najpierw zarobić pieniądze gdzieś, a później dopiero kupić nieruchomości na wynajem. I teraz na końcu obligacje. Obligacje Skarbu Państwa, czteroletnie, takie znalazłem akurat, które mają całkiem przyzwoite warunki, więc mamy 1,25% marża plus inflacja z wypłatą odsetek co roku.
Czyli dostajemy co roku pieniądze 1,25%, bo inflacji nie możemy liczyć, prawda, bo nie może nam ubywać tego naszego majątku, więc tylko 1,25, z tego mamy żyć. Więc jeżeli mielibyśmy dostać rocznie 125 tysięcy, 10 tysięcy miesięcznie, więc musielibyśmy mieć 10 milionów prawie, żeby móc żyć z takich obligacji. 20 milionów prawie, więc ewidentnie <laughs> wychodzi gorzej. Natomiast nic nie musimy na pewno robić i na pewno Skarb Państwa nie ogłosi repudiacji, czyli nie zbankrutuje. Znaczy jest to mało prawdopodobne, najmniej prawdopodobne. Natomiast zwróćcie uwagę, że waloryzacja inflacji to nie jest to samo co inflacja, bo inflacja działa trochę jak procent składany, czyli inflacja z tego roku i z zeszłego roku łącznie one się nie sumują, tylko one mają wpływ na siebie taki, że te ceny cały czas jakby, wiecie, procent składany się tworzy właśnie, wiecie, o co chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o waloryzację tutaj, to to jest wypłacane w postaci odsetek od tego kapitału pierwotnego nam w postaci odsetek właśnie, więc to się nie dodaje i trzeba by to uwzględnić. I uwzględniając to, to prawdopodobnie trzeba by mieć jakieś 30 milionów złotych, może 25. Teraz trochę powiem jeszcze o drodze dojścia do wolności finansowej. O ile wspomniałem o tym, że lepiej jest przedwcześnie kupować akcje dywidendowe, znaczy lepiej jest kupować niż kupować nieruchomości na wynajem, to nie powiedziałem, jak dojść do wolności finansowej. Więc uważam, że nie najlepszym pomysłem jest kupowanie mieszkania, jeżeli stać nas na jedno mieszkanie ponad to, w którym żyjemy, żeby je kupować na najem i że to będzie pierwszy krok do wolności finansowej. Nie uważam, że to jest najlepszy pomysł. Jeżeli chodzi o to, co mówiłem wcześniej, że bardziej opłaca się, nie mając pełnej kwoty, kupić akcje na przykład dywidendowe. Oczywiście lepiej, ale uważam nadal, że to nie jest najlepszy pomysł. Tylko najlepszy pomysł to jest aktywne zarabianie dużej ilości pieniędzy. To znaczy, że można inwestować w nieruchomości, ale na obrót, w działki albo flipy, bo wtedy możemy szybko zarobić dużo pieniędzy i dojść do tego poziomu. I wtedy sami zdecydujemy, czy chcemy już mieć wolność finansową, czy jeszcze chcemy dalej podejmować jakieś bardziej ryzykowne działania. Więc osoba, którą stać na kupno jednego mieszkania na wynajem albo dwa, to ona może tak naprawdę zamrozić swój majątek, swój kapitał na wiele, wiele lat przez to właśnie, przez ten jeden akt. Także ja bym tego nie robił na waszym miejscu. Odradzam takie kroki dojścia do wolności finansowej, że będę co roku na przykład kupował jedno mieszkanie albo co 2 lata, albo jak mnie będzie stać. Tylko trzeba ustalić sobie, jaka to jest kwota i spróbować jak najszybciej dojść do takiego majątku netto.
Teraz ja osobiście polecam w tym momencie nawet nie mieszkania, to też flipy są spoko, ale działki. Działki uważam, że są świetne, dlatego że widzę, jak dużo, no ja, jakie mam stopy zwrotu, że czasami jest dziesięciokrotnie można zarobić i jak inni zarabiają naprawdę miliony na podnoszeniu wartości działek, na dzieleniu, na przekształcaniu albo na deweloperce. Więc jeżeli Was ten temat interesuje, to serdecznie polecam Wam szkolenie, które jest w sobotę i niedzielę, które organizujemy, Pieniądze Zakopane w Ziemi. I link jest oczywiście w opisie i w komentarzu jest informacja. Będzie naprawdę nieźle, będzie dużo osób. Także Pieniądze Zakopane w Ziemi. A podsumowując nasz dzisiejszy film, to wolność finansowa istnieje. Nie rozumiem, po co ludzie używają ruch FIRE, bo to jest to samo, co wolność finansowa. I dojście do wolności finansowej może narobić Wam kłopotów, jeżeli nie macie ściśle określonego, jak chcecie wykorzystać tę wolność finansową, jakie dobro chcecie czynić, bo w końcu wolność prowadzi do dobra. I następnie, porównując różne metody wypłacania sobie pieniędzy, to uważam, że obligacje są najgorsze. Posiadanie nieruchomości na wynajem jest w porządku, bo sam jestem właśnie osobą posiadającą nieruchomości na wynajem i stąd pochodzi moja wolność finansowa, ale akcje dywidendowe również są bardzo atrakcyjne. Jeżeli macie inne metody, to dajcie znać. I tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie komentarze, ja na pewno je przeczytam, a być może najprawdopodobniej odpiszę. Cześć.